Cześć, tu karimiri. Witajcie w kolejnym odcinku Sześciennej Geometrii. No tak, długa to była przerwa, no i tak dalej, ale nareszcie jesteśmy z kolejnym odcinkiem i niestety będzie to odcinek ostatni. Ale spokojnie, spokojnie. Będzie to ostatni odcinek pierwszej serii, tej, która trwała do tej pory. No i niestety została zakończona długą przerwą, no i ogólnie plan się trochę posypał, nie udało się <laughs> zrealizować do końca tych założeń. Mam nadzieję, że pomimo wszystko to, co do tej pory tutaj zrobiliśmy z Jumperem, z Nexo, z Face of Godem yy, i różnymi innymi ochotnikami, którzy wypełzli, wypełzli z naszego pełnego ochotników lochu, jako tako yy, <laughs> te odcinki wam się podobały. No i tak, no i co? No i myślę, że no niestety szkoda będzie mi tego świata trochę. Wydaje mi się, że jest całkiem przyzwoity, dobrze się wygenerował i tak dalej. Jak widzicie, wrócił John, a, John Smith, Overustic Redemption, jest już jeden trzy ready i tak dalej. Jest to, co prawda, używam w tej chwili mojego osobistego miksu tych tekstur. Różno, różni się on trochę od tych, które można sobie ściągnąć i pobrać, ale mam nadzieję, że również w dalszym ciągu będę kręcił tą serię. I tak, oczywiście powiedziałem, że to jest koniec tej serii, no ale to nie jest, wróć, koniec pierwszej serii, no ale to nie jest koniec w ogóle serii serii, ponieważ jako, że Sześcienna Geometria była tutaj sztandarowym tytułem pierwszym w ogóle na kanale, pod tym samym, pod tą samą nazwą zresztą i tak dalej, to nie chciałbym mimo wszystko z niej zrezygnować i jak już się pewnie domyślacie, za chwilę nastąpi seria druga. Z trochę innymi założeniami, z trochę innymi ludźmi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że jako tako uda się to jakoś rozkręcić i również będzie się wam trochę podobało. W dalszym ciągu będzie to multiplayer, ale już odrobinę inny. No niestety z lochem pełnym ochotników musimy się pożegnać. Aczkolwiek yy, myślę, że, że ja go odbuduję, tak? Bo to jest taka trochę wizytówka tutaj. I co? No i po prostu, co zrobię z tym światem? Myślę, że ja go zostawię. Ja wiem. Dajcie znać, <laughs> że mogę go dać do downloadu. Dużo tutaj nie ma, jest właściwie tylko tyle, co widzieliście we wszystkich odcinkach, od bodajże siódmego aż do tej pory. No i co? I będziecie sobie go mogli pograć, po, pobrać, pograć i to wszystko. Na razie. No chyba że nie chcecie, to nie będę go zapodawał. Dajcie znać w komentarzach albo na privie. No dobra, ale w takim razie, żeby szkodliwie nie przedłużać, jak widzicie, pojawił się tutaj portal do innego wymiaru. Tym razem nie przylecą po nas kosmici, niestety. No ale cóż, użyjemy, <clears throat> użyjemy tego, co mamy pod ręką i w takim razie udajmy się do sezonu drugiego. Banzai! E, sprytnie zaskoczył. Banzai!
O, normalnie. Nie trwało to długo. Jak widzicie, jesteśmy już w sezonie drugim, na nowej mapie, na nowym serwerze, który, że tak powiem, stanął właśnie w tym celu, aby móc kręcić kolejne odcinki sześciennej geometrii. A żeby nie był tu, a żebym nie był tu sam, to myślę, że wkrótce pojawi się tutaj więcej ludzi. No i co? I myślę, że w tym momencie zrobię szybkie cięcie, bo nie ma sensu, aby się ten odcinek przerodził w y, kolejną, w cudzysłowie, pierwszą noc w Minecraft i tak dalej. Takich rzeczy jest masa. Myślę, że po prostu włączę nagrywanie za chwilę, jak już coś postawię. Dobra, myślę, że już wystarczy mi tego zbierania materiałów, czas coś wybudować, jak i również powiedzieć parę słów o tym, co tu się będzie działo, w ogóle co to jest za miejsce i jakie są ogólne plany i zasady. No ja tu po prostu zacznę walczyć z, że tak powiem, budynkiem, w którym będą się pojawiali nowo przybyli na serwer, czyli to będzie gdzieś tu, o ile dobrze pamiętam. A tymczasem zaczynamy. No więc tak, jak to wygląda? Serwer jest ustawiony w tej chwili na poziom trudności normal, jest to czysty żywy survival, bez żadnych pluginów, które by wpływały jakoś znacząco na rozgrywkę. Jedynymi w tej chwili, które są zainstalowane, jest to jeden, który się nazywa Performance Monitor i to mi pokazuje, ile zasobów jest w tej chwili wolnych, ile zużytych dla serwera i tak dalej, aczkolwiek jego przyszłość też nie jest specjalnie wiadoma, czy on tu zostanie na dłużej, czy jest tylko tymczasowo. Drugim jest to Death, Death Chest, czy coś w tym stylu. Jest to plugin, który w momencie śmierci gracza stawia mu w tym miejscu nagrobek, zbierając w nim również wszystkie jego itemy i pozwalając je mu, mu je odzyskać. Tak, mały ukłon w <laughs> kierunku ludzi, którzy tutaj będą grali i którzy niejednokrotnie będą tutaj biegać i ginąć i tak dalej. No dobra, i jak będzie wyglądał ten budynek spawnu? No tak, tutaj będzie wejście do portalu, który będzie takim hubem, w cudzysłowie. Oh, hello, hello! Gdyby to była geometryczna wyspa, powiedziałbym, że przylecieli do nas Goa'uldzi, ale to wygląda raczej jak zwykły zombie pigmen z Netheru. Słyszałem, że oni się mają pojawiać w pobliżu portali, aczkolwiek nigdy jeszcze żadnego nie widziałem, żeby to robił. No co się patrzysz? Zatłuc się? O, ale widzę, że zaczął padać. No to jesteśmy w domu.
Okej. I teraz tak, co dalej? Tyle z pluginów. Jak się ten serwer nazywa? Z tytułu braku dobrego pomysłu na nazwę <laughs> chciałem go w pierwszej chwili nazwać sześcienna geometria albo coś w tym stylu, ale pomyślałem sobie, że nie, to nie będzie fair w stosunku do ludzi, którzy mm, będą tutaj grali i którzy również będą nagrywali swoje let's playe, bo tak, w porównaniu z poprzednim sezonem <laughs> będziemy tutaj gościli osoby właśnie, które będą, mają swoje kanały na YouTube, które kręcą swoje let's playe, przynajmniej tak planuję, jednak na razie, yy, no, kto dokładnie nie jestem w stanie wam powiedzieć, na razie potwierdziła mi się tylko jedna osoba, która w ogóle się odezwała w, na moje zaproszenie i powiedziała, że tak, okej, to jest całkiem fajny pomysł. Yy, jaki jest adres tego serwera? Yy, nie pytajcie mnie. I tak jest założona whitelista, nie będziecie się mogli na niego dostać. Mogę wam podać jedynie nazwę właśnie, która z tytułu chwilowo braku weny twórczej z mojej strony yy, wygląda tak. Czyli jest to A trzy, A do potęgi trzeciej, czyli wzór na objętość sześcianu. Tak, wiem, bardzo, bardzo ambitne, no ale jak już powiedziałem, nie byłem w stanie wymyślić niczego lepszego. No cóż, przykro mi. Może następnym razem. I teraz tak, co dalej? E, może, może ta nazwa ulegnie zmianie. Może ktoś za, yy, proponuje coś dobrego, coś fajnego, taką nazwę, yy, która się wszystkim yy, pozostałym, którzy tutaj będą grali, spodoba. Być może ogłosimy na to jakiś konkurs. Nie jestem w stanie wam w tej chwili yy, na to pytanie odpowiedzieć. Nie wiem jak was, ale mnie ten zombie pigman, który tam się kręci, strasznie stresuje. Okej, to tak. Punkt spawnu. No właśnie. Punkt spawnu już powoli nabiera kształtów. Na razie wygląda to w ten sposób. W przeciwieństwie do poprzedniej serii, każdy gra w cudzysłowiu na siebie. Czyli jako, że kręci bądź nie kręci własny let's play, bądź cokolwiek innego, to jak najbardziej może realizować własne projekty. Oczywiście lista osób, które tutaj się znajdą i które będą kręciły własną serię i tak dalej, będzie dostępna do wglądu w opisie bądź gdziekolwiek, więc będziecie mogli sobie na przykład obejrzeć różne dziwne rzeczy, które tu się będą działy z różnych perspektyw różnych osób. Wracając do projektów, to jest ogólnie swoboda. Każdy może budować co chce, gdzie chce, powiedzmy, jak chce. Pozostali nie specjalnie Niespecjalnie będą mu w to ingerować, chyba że ich poprosi, bądź nie wiem, <clears throat> bądź coś innego się wydarzy. To jest jeszcze wszystko oczywiście do ugadania. I oczywiście pod warunkiem, że nie będzie to jakiś projekt na zasadzie takiej, że okej, tutaj trzeba coś postawić, czy to będzie na przykład wielka publiczna farma, czy y, kawałek y, tutaj właśnie takiej wioski na spawnie. No to wtedy powiedzmy sobie wszyscy się zbierzemy i wszyscy to zbudujemy, chyba że kogoś nie będzie, to nie będzie miał czasu, to po prostu przyjdzie we własnym zakresie i coś tutaj dostawi. Ciąg dalszy. P V P. P V P jest włączone, no ale mam nadzieję, że nie będą tutaj grasowały od razu pierwszego dnia wściekłe hordy i będą na nas polować. Mapa, mapa jest niedostępna, nie jest zainstalowana. Na obecną chwilę nie zanosi się, aby była. Eee, też mnie wkurza. I okej, w sobie ta raz na jakiś czas będzie można kogoś zabić z jakiegoś powodu, nie, nie po prostu dla sztuki coś też się dogada w ten sposób. Nether jest włączony. W Netherze oczywiście też będzie można budować, będą, będą się mieściły huby tak zwane, czyli, czyli na przykład powiedzmy sobie, to jest mniej więcej prawie, są prawie współrzędne zero zero. Tutaj jest raptem przesunięcie takie trochę na dwieście, na sto, ale to tylko dlatego, że zero zero to jest gdzieś środek tamtego oceanu prawdopodobnie. I dlatego w tej chwili wygląda to tak, jak wygląda. I powiedzmy, że ktoś ma domek, nie wiem, trzy tysiące kratek w tamtą stronę, ktoś drugi ma sześć tysięcy kratek w tamtą stronę. No i w takim razie, żeby się można było przemieszczać po tych domkach jako tako, bądź zbierać, bądź przychodzić, bądź pomagać i tak dalej, i nie trzeba było się tłuc przez całą mapę. Właśnie powstanie taki Nether Hub, gdzie, przypominam, dla tych, którzy nie wiedzą, odległość dzieli się przez osiem, czyli osiem tysięcy kratek w świecie tutaj na górze, jest to tylko tysiąc kratek w Netherze. Jak widzicie, jest to zdecydowanie bliżej. Eee, co jeszcze? Czy będą się tu pojawiali jacyś goście na serwerze? Na obecną chwilę chyba nie. Na obecną chwilę nie. Powiedzmy, że, te, że serwer dopiero startuje, więc nie wiemy, jak to będzie wszystko wyglądało. No, ale na razie jest tylko tyle i tego się będziemy trzymać. Plan dalszy obejmuje następujące czynności. Jako że w tym miejscu będą się pojawiali gracze. Tak, zrobimy tutaj zaraz ładny wzorek Ze zwykłych desek. No, no ze zwykłych desek najwyraźniej będzie trzeba, bo, <laughs> bo niestety ciemnych jeszcze nie posiadam. Nie byłem aż tak daleko, aby posiadać ciemne deski w tej chwili. To to sobie pigmen syczy, jak na niego deszcz pada najwyraźniej. Bardzo śmieszne. Gorący chłopak po prostu jest. Mm, nie, to mi się nie podoba. Zmienimy to zaraz na schodki. Nie, dalej mi się nie podoba. Dobra, powiedzmy, że w tej chwili nie mam specjalnie pomysłu na tą podłogę, więc zostaną po prostu jasne deski. Schodki użyjemy gdzie indziej. Jednego jestem pewien, w tym miejscu nie będzie specjalnego domu, będzie tutaj po prostu taki oto ogrodzony tarasik, który to tarasik będzie miał daszek, aby nie padało nam na głowę i będzie również prowadził tutaj do mm, tego właśnie wejścia do portal hubu. Tak, tak i skończyły się nam płotki. Dobra, i budujemy dalej. No i powiedzmy, że w tym miejscu będzie się zaczynało właśnie nasze miasteczko. Takie przyspawnowe, aby było cokolwiek postawione przy spawnie, żeby było widać, że ktoś tu jednak coś gra. Może ono zostanie w takiej postaci, jakiej jest. Może się dodatkowo rozwinie. Tego też nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć. Ale na pewno, na pewno każda z osób, która tutaj będzie grała, coś od siebie do niego dorzuci. A przynajmniej zostanie o to poproszona. Mam nadzieję, że wyjdzie to dość ładnie. I z tego, co czuję właśnie w tej chwili, chyba zrobiło się straszne, strasznie nudno, ponieważ poza tym, że pada, to ja tutaj zaczynam gadać i nudzić znowu, to po prostu zrobię kolejne cięcie w momencie, kiedy coś tutaj już będzie konkretniej postawione. Owszem, owszem, punkt spawnu nabiera już jako takich kształtów, aczkolwiek jest jeszcze daleki od ukończenia i też nie ma sensu, abyście musieli na to patrzeć. Budynek spawnu powoli, znaczy budynek spawnu, miejsce spawnu powoli nabiera kształtów. Budynek, w którym stoi portal, też już powoli wygląda tak, jak powinien. Strasznie mnie wkurzają te klocki drewna w jeden trzy. Strasznie ciężko jest je postawić <laughs> w takiej pozycji, w jakiej byśmy chcieli. Są strasznie wrażliwe na kąt, pod którym się to robi. Jeszcze bardziej chyba nawet niż pistony. Tak mi się przynajmniej zdaje, jak próbuję je tutaj, je tutaj ustawiać. Robię z nich takie oto, no nie wiem jak to nazwać, nie mam pojęcia jak, <laughs> jak to nazwać. Skrzydełka, coś takiego. No po prostu, żeby nie był to taki sztywny klocek.
klocek, o, nie wiem, skrywający coś. Będzie to po prostu wyglądało lepiej. Tak samo jak nie ma specjalnego skośnego dachu, jest po prostu taka mała, oj, spadłem bez sensu, jest po prostu taka mała obwódka z płotków na samym czubku. Tak, bum. Dobra, pytanie, czy mam jeszcze wystarczająco dużo. Eee, nie mam. W skrzynce też nie mam. Muszę wyciąć kilka nowych drzewek, ponieważ w tej chwili wszystko poszło na węgiel. Oczywiście to, co mi tutaj zostanie i tak dalej, ja no, nie będę specjalnie mieszkał długo tutaj w okolicach tego spawnu. Ja się planuję przenieść dalej sobie jakieś ładne miejsce, trochę dalej stąd, gdzie tam jest zombiak, gdzie po prostu będę miał dużo miejsca, będę miał teren ukształtowany w taki sposób, jaki... Gdzie warczysz? A, pewnie w jaskini. Gdzie będę miał teren ukształtowany w taki sposób, jaki potrzebuję, czyli będzie jakaś góra, jakaś pustynia, jakieś, nie wiem, coś innego. A, tu jesteś. Haha. To da pierwszy odstrzelony zombiak. No. I po prostu tam będę, że tak powiem, własne projekty tworzył. No, oczywiście pozostałe osoby również mogą to zrobić, yy, oczywiście bez najmniejszego problemu. No i tak, oczywiście w pierwszej kolejności jednak zbuduję tutaj ten domek taki przyspawnowy, bo yy, jednak gdzieś muszę mieszkać. Ja wiem, że mógłbym zaraz odstawić Beara Gryllsa, złapać te narzędzia, które mam, parę pochodni i pognać w busz i tak dalej. Jednak muszę, muszę też czule pomyśleć o tych, którzy tu przyjdą i nie będą mieli takiego szczęścia, że mm, będą już mieli narzędzia i żelazo, i węgiel, i pochodnie i tak dalej. I po prostu muszę im po pierwsze postawić domek. Teren już jest oświetlony, więc jest w miarę bezpieczny. Przynajmniej tak mi się wydaje. Będę musiał postawić domek. Postawię jakąś skrzynkę, postawię, nie wiem, tablicę ogłoszeń albo coś w tym stylu. No i po prostu jak przyjdą, to będą sobie mogli wziąć trochę węgla, jakoś tam, nie wiem, kamienną siekierę, żeby nie musieć szukać i tak dalej, żeby po prostu mogły już od razu zacząć tutaj przygodę na tym super fajnym świecie. No i to po prostu tyle. Jako że powiedzmy sobie budynek z portalem już jako tako jest ukończony, no to myślę, że zrobię dokładnie to samo z platformą, na której pojawiają się gracze Tablica ogłoszeń będzie gdzieś tu albo coś i to w sumie wszystko. Nie zanudzam dzisiaj tym takim oto pilotażowym odcinkiem, w którym było nic więcej oprócz typowego pierwszego dnia Minecraft i tak dalej, i planów, które, że tak powiem, ogłosiłem i są już wiadomo. No to w takim razie mam nadzieję, że wkrótce już w następnym odcinku tutaj właśnie, ha, bo nie powiedziałem, ta moja seria, którą będę nagrywał tutaj na serwerze, dalej będzie się nazywała Sześcienna Geometria, ale znajdzie się przy niej jeszcze dopisek z nazwą serwera. Na razie będzie to, to właśnie A trzy. Później może, <laughs> jeżeli dojdziemy wspólnie do wniosku, że ta nazwa jest słaba i ktoś wymyśli jakąś lepszą, to wtedy ulegnie to zmianie, ale traktujcie to po prostu jako kolejny sezon sześciennej geometrii. To wszystko na teraz. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!